No, tam jest zatoka i są jachty. A tam jeszcze jest ten ruchomy most. To jest nowy most. Jeszcze jeden jest tutaj na końcu, za zakrętem, jeszcze jeden ruchomy most. No i tu jest Sołdek. A tam jest, chyba opera jest. Te stare budynki zostały odbudowane. I tutaj na rogu też ten, tylko ta jedna ściana na lewo, gdzie są te małe okna, to jest oryginalna ściana.
Na pewno masz chorobę morską?
No i tu jest ten Pelican Building. To chyba jest wiatromierz, mi się wydaje, ten pelikan. No i te jachty. No, Mołtawa jest spokojna. Na pewno tam są jakieś prądy mocne. Tak widać tam, jakby te prądy szły, jakby ta rzeka, ten kanał szedł w prawo. Mam nadzieję, że Ci się podoba ten filmik. Proszę, subskrybuj i dziel się z Twoimi przyjaciółmi, rodziną. Dziękuję. Do